No ale niech ja się najpierw... <laughs> Ja się wstydzę koło ciebie.
Żebym wyszła z samochodu.
Nie.
Cześć kochani.
<laughs> Dzisiaj pokażę Wam transformację krzesła. Taką mam wizję w głowie, ale jeszcze nie mam krzesła, więc właśnie jedziemy z Kornelią go odebrać i pokażę Wam cały proces od początku, kiedy go odbieram. Miejmy nadzieję, że wejdzie do samochodu, ok? Trzymajcie kciuki i będę go potem upcyclingować, te, to krzesło, ten fotel, także pokażę Wam cały proces, jak, jak mi to wychodzi. Zostańcie z nami. No to fotel już jest z nami. Nawet nie sądziłam, że tylne siedzenia się składają, ale dzięki Korze <laughs> nawet się dowiedziałam, że się tylne siedzenia składają. <laughs> Fotel jest już ze mną. Tak wygląda. Dźwięki, które słychać w tle, to jest pralka włączona. Tak wygląda. Będę chciała go wyprać najpierw, chociaż on właściwie pachnie jakimś środkiem czyszczącym, takim jak do prania ubrań. Tylko wiecie, jak to jest. Będę chciała go wyprać i potem następna część przed nami. Właściwie już teraz Wam powiem, co będę chciała zrobić. Domyślacie się?
Słuchajcie, zebrać się w ogóle do niczego dzisiaj nie mogę. Niby mam dzisiaj wolny dzień i trochę czasu na zrobienie. Nawet, nawet Peter zabrał chłopaków do swojej mamy. Ale po prostu co chwilę siadam i gapię się w, albo w Facebooka, albo w jakieś, nie wiem, marketplaces. Po prostu nie wiem, co się ze mną dzieje. Ale dobra, już biorę ze sobą to krzesło, żeby je ogarnąć. Oczywiście pranie dzisiaj, bo jest ładna pogoda. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Także muszę sobie puścić jakiś chyba serial w słuchawki, żeby się rozluźnić. I zostańcie ze mną.
Będę używać do
Trawy na krześle mojego nowego urządzenia do, e, to się nazywa nail gun, stapler, ale nie wiem jak to po polsku. Pistolet do, pistolet do gwoździ i do zszywek, więc zobaczymy, czy to się będzie trzymać. Mam nadzieję, bo jak nie, to nie mam nic innego. I nie wiem też, czym się tnie trawę. Mam nożyczki, zwykłe nożyczki z Ikei. I jeszcze muszę centymetrowe. Jeszcze nie używałam tego e, nail gun, także nie wiem, jak to będzie. W ogóle jestem tutaj pierwszy raz z takim czymś. Weźmiemy weźmy, że sto trzydzieści. Nożyczki z Ikei się nie za bardzo nadają do tego, żeby ciąć trawę. Chociaż ona ładnie pachnie jak nowy dywan. Ale ten kawałek jest za szeroki, a ma trzy metry długości. Trzymajcie kciuki.
No więc tak, robię to krzesło i słuchajcie, po prostu jest kosmos, kosmos. Najpierw ciężko się to cięło nożyczkami z Ikei, kurczę, już Wam mówię, bo aż musiałam sobie wygooglować, jak mi się zdarły tutaj z palców, skórka, tak mi się zdarło, wiecie, piecze. Um, musiałam wygooglować, jak się tnie taką sztuczną trawę i wychodzi na to, że tnie się ją e, nożykiem takim do, takim nożykiem, wiecie, jak do, to się w Polsce chyba mówi do tapet, nie? Taki po prostu, wiecie, tym, co się takim łamie. No więc na całe szczęście mam taki nożyk, który akurat był trochę bardziej solidny, bo wcześniej kiedyś sobie kupiłam taki do, wiecie, craft, to, to znaczy do papieru generalnie, on się do niczego nie nadawał, taki nożyk, a ten, który akurat mam, dostałam jakiś taki zestaw, walizkę z narzędziami, tam są różne e, śrubokręty i takie tam różne.
No i tam był ten nożyk i on akurat faktycznie działał, także na całe szczęście sprawdziłam, co trzeba zrobić, bo inaczej myślałam, że będę sobie bandażować ręce, a te nożyczki wcale nie tną tego tak wygodnie. Tak czy siak, jak już rozwiązałam, jak mam ciąć tą trawę, żeby ją dopasować, to nie da się, znaczy ja przynajmniej nie jestem w stanie przyczepić tego w żaden sposób do krzesła. Po prostu to się nie trzyma ani na zszywki. Moje zszywki albo są za krótkie, nie wiem, chociaż trochę to one przechodzą przez całą tą trawę, ale tak, albo one są za krótkie, albo po prostu to nie trzyma, no bo to wychodzi, cała ta trawa jest, ta e, trawa ma podkład taki bardzo gruby, takiej e, gumy, wiecie, taka, nie wiem, taki plastik. I nie dość, że to jest słabo elastyczne, żeby to jakoś tak, wiecie, to jeszcze po prostu ciężkie jest i jak to krzesło jest całe z materiału i pod spodem ma może gąbkę, czy wiecie, coś takiego, to tak, do materiału zszywki się w ogóle nie przyczepiają. Próbowałam gwoździ też do, bo do tego, do drewna też się nie trzyma. Próbowałam gwoździ, gwoździe to mi się po prostu robią z takiego gwoździa na coś takiego i nie wchodzą. Um, próbowałam nawet śrubki wziąć elektrycznym śrubokrętem, bo tak przyczepiłam trawę do płotu. I też nie wchodzi, bo po prostu ta śrubka, tam może ja nie trafiłam w drewno akurat, ale jak chciałam sprawdzić, czy ona się trzyma, to po prostu materiał się tak luźno trzym, trzy, śrubka się trzymała tego materiału na krześle, ale razem z nim się ruszało tak po prostu. Więc pomyślałam sobie, że to i tak odejdzie, tylko po prostu narobi mi pełno dziur w tym materiale. Peter mi mówi, przyklej to klejem, a ja nie chciałam za bardzo zniszczyć tego krzesła, ale widzicie, jak ja powbijam pełno śrubek, to to się i tak zniszczy, tylko będzie całe podziurawione. Nie mam wyboru, to krzesło miało być przeznaczone na to, żeby była na nim trawa. Więc e, uznałam, że szybko skoczę tutaj do sklepu ogrodniczego i kupię jakiś klej. E, w ostatniej chwili Peter powiedział, żebym kupiła może taśmę e, taką dwustronną e, z tego Gorilla. Nie wiem, czy w Polsce też jest to Gorilla Glue, coś takiego. To jest bardzo taki, taki, bardzo taki mocny klej. I właśnie kupię taką taśmę, ale kupię też jakiś klej na wszelki wypadek, żeby mnie szlag nie trafił, bo ja chcę użyć za dwa dni tego krzesła, bo ja chcę użyć tego krzesła za dwa dni na sesji i potrzebuję, żeby to było zrobione. A chcę też e, umieć to krzesło przenosić bez takiej obawy, że mi po prostu wszystko poodpada, bo główna część jest z jednego kawałka, no dobra, ale, ale poboczne części to będzie pełno takich dodatkowych kawałków, więc e, potrzebuję czegoś, żeby to się trzymało. Trudno, poświęcę to krzesło, mimo że oryginalnie podoba mi się też, tylko po prostu ja potrzebowałam tego krzesła w konkretnym celu i nie, nie mogłam zostawić tego w oryginalnym materiale, mimo że było całkiem fajne, ale krzesło jest takie super wygodne, że wydaje mi się, że w ogóle będę go używać częściej niż mi się wydaje. Także lecę po klej i nie będę już nagrywać, jak tego kleję, bo e, po prostu Dłużej mi to zajmuje niż, niż się wydaje. Jak będę robić albo zrobię, to po prostu dam wam znać, jak to wygląda, a na pewno wam dam znać przecież, jak to wygląda. Także trzymajcie kciuki, żeby to się w ogóle udało, bo nie wiem, po prostu nie wiem. Ale wiem, to nie jest coś, co ja w ogóle sobie wymyśliłam, a po prostu na takie krzesło jest inny materiał trochę przeznaczony, ale widziałam kogoś, kto zrobił to właśnie z taką, taką trawą. Dlatego pomyślałam sobie, o kurczę, to jest właśnie to, co zrobię, że z trawą, bo nie mogłam tego innego tworzywa dostać w takiej ilości, żeby przykryć całe krzesło i żebym nie zbankrutowała. Tylko, bo to było sprzedawane na sto gramowe takie opakowania, a przecież nie wiem, ile musiałabym tego kupić, żeby pokryć całe krzesło. Także trzymajcie kciuki, lecę do sklepu i nie wiem jeszcze, jaki klej kupię, oprócz tego Gorilla Tape. Zobaczymy, czy jest. Jak mi bateria nie padnie, to nagram jeszcze coś ze sklepu. Zobaczymy. Dobra, już wyszłam ze sklepu. E, kupiłam taki klej No More Nails. E, nie znalazłam podwójnej taśmy Gorilla. W ogóle żadnej podwójnej taśmy nie widziałam. Tam, gdzie były taśmy, były tylko jednostronne, więc je zostawiłam. E, Peter mi doradził, że ten będzie fajny, wystarczający. Także mam nadzieję. Zobaczymy. Idziemy kleić. Dobra, mamy kolejny już dzień. Słońce trochę mnie razi. Ja się wciąż zmagam z tym krzesłem. Wygląda ono w tej chwili tak. Już na pierwszy rzut oka wygląda fajnie. Tylko tak jak tutaj muszę wykończyć przy oparciach, na, znaczy przy, wiecie, przy rękach, przy tło, no, nie jest takie proste. Tutaj e, po prostu przeszłam jakieś piekło, żeby to przykleić. Okazało się, że najskuteczniejszym była taśma dwustronna jednak. Miałam taką papierową taśmę dwustronną. Papierową albo do papieru, ale papierowa. O, właściwie mam jeszcze kawałek jej. Taka zwykła taśma dwustronna i tylko tyle mi jej zostało. Ta trawa jest na niej. I będę musiała po prostu jakoś się podzielić, żeby dokończyć, bo pojechałam dzisiaj do sklepu i po prostu nie znalazłam jej znowu. Nie znalazłam jej. Nie, klej nie działa. No więc klej działałby lepiej, gdybym miała więcej takich jakichś narzędzi uściskowych, ale ja mam tylko właściwie jedno. Nawet nie wiem, gdzie mam więcej tych swoich do teł uścisków, ale one i tak są trochę przymałe, tylko kilka mam takich większych, także może klej by trzymał, gdybym mogła to czymś ścisnąć równo i po prostu tak zostawić na cały dzień. Także będę się dzisiaj starała to wykończyć i zobaczymy resztkami po prostu rzeczy, które mam, jakieś taśmami i tak dalej. Zobaczymy. Jeszcze mam e, wciąż do Zrobienia poduszkę. Pomyślałam, że może ją sznurkiem po prostu obwiążę, ale skoro taśma zaczęła trzymać, to postaram się to jakoś przykleić. Może a nuż mi się uda, jak nie, to po prostu będę tak z każdej strony owinę sznurkiem i zobaczymy, jak to wygląda. Będzie sznurek widać, bo ja już widzę, że widać, no ale tak myślę sobie, będzie, będzie się na nim siedziało, więc może da radę. Zobaczymy. Dobrze, podsumujmy sobie w takim razie, jak się robiło ten fotel. I powiem Wam tak, że robiło się go dużo ciężej niż mi się wydawało, ale było warto. Po prostu ja nigdy w życiu nie robiłam czegoś takiego wcześniej i nie wiedziałam. I powiem tak, bo zdarłam sobie strasznie e, dłonie, palce od nożyczek. Nie używajcie do tego nożyczek, tylko używajcie takiego noża specjalnego, takiego wiesz, wiecie, Stanley knife, takiego jak do tapy, tylko solidnego noża do cięcia i od tej gumowej strony po prostu wychodzi to dużo lepiej. I tak, klej e, pomaga, ale to trzeba mieć takie jakieś coś zaciśnieniowego, żeby ten klej trzymać, bo on dopiero na drugi dzień, jak patrzyłam, to chwycił tam, gdzie był klej, ale to nie było tak, że przytrzymał te miejsca, które nie były pokryte klejem, czyli tylko dosłownie tam, gdzie był klej, to było przyklejone. I co ja zrobiłam? E, kupiłam taśmę dwustronną. To była taśma, e, możliwe, że Wam pokazywałam. E, to była taśma e, właśnie dwustronna i jeszcze do tego kupiłam Gorilla Tape, taką bardzo solidną, taką szarą taśmę. I ta dwustronna taśma nie chciała się przykleić do materiału, który był takiego, no wiecie, tego materiału. Więc e, najpierw przykleiłam do materiału warstwę taśmy Gorilla Tape, czyli tej szarej taśmy, a później na to przykleiłam dwustronną taśmę i dopiero to trzymało mi tą trawę i trzymało się do tej taśmy, czyli dopiero wtedy przykleiło, na przykład tutaj. Także tutaj mam dookoła e, szarą taśmę najpierw, a potem dwustronną na to. Nawet prześwituję tutaj miejscami, no bo ja nie muszę, znaczy, no wszyscy chcą mieć jak najdokładniej, tego nie widać, no ale tam gdzieś niedociągnięcia będą, prawda? No i tutaj z drugiej strony jest dokładnie tak samo i dopiero właśnie to zaczęło trzymać mi. Tu mi się cały czas odkleja, ale ja muszę to poprawić, po prostu muszę tą taśmę też przykleić tam. E, tak to wycinałam po prostu, że akurat ja robiłam zagięcia, także tu mam dodatkowy kawałek, a tutaj mam po prostu tak jak kładłam, zawinęłam. Także tutaj mam ekstra dodatkowy kawałek na górze, a tutaj nie. Ja w ogóle myślałam, że to z szywkami zrobię, ale nie udało mi się zrobić to z szywkami. E, tutaj mam sznurek, a to dlatego, że boki mi się trochę rozjeżdżają i muszę też, tutaj przyklejałam taśmą, robiłam takie kółka, ale zrobię to też jeszcze poprawię dwustronną.
I po prostu jak wsadziłam tą poduszkę, wiecie, ona, po-, ona nagle miała trawę z każdej strony, więc się zrobiła większa i jeszcze trawa była tutaj na fotelu, więc ciężko mi ją było wepchnąć, także widzicie, ona się po prostu tutaj marszczy, ale to mi nie przeszkadza. Chodzi tylko o to, że jak to się rusza i jak się siada, to te boki się rozjeżdżają, także muszę je usolidnić. Na razie założyłam sznurek, żeby po prostu mi się całe nie rozjechało, bo wiecie jak to jest, się człowiek napracuje, a potem coś się rozwali przy pierwszym użyciu i się wszystkiego odechciewa. Ale ogólnie uważam, że efekt jest absolutnie fantastyczny. Bardzo mi się to krzesło podoba, bo warto się pomęczyć. Dwa dni to robiłam. Zdarłam sobie palce, tak jak powiedziałam, ale wydaje mi się, że jest absolutnie super. Są tutaj takie drobne mankamenty, ale tego naprawdę nie widać. I na zdjęciach też tego nie będzie widać. Także cały fotel jest pokryty trawą z każdej strony i od dołu tutaj też. O, jak podniosę. Także tak to wygląda. Taśmę przykleiłam na zgięciu, znaczy na, na złączeniu trawy, bo od, od dołu przyłożyłam trawę. Także ten sznurek jest na razie, dopóki nie poprawię tego. Już mi się nie chciało. Ale chciałam Wam tylko pokazać podsumowanie, jak to wyszło. Ja jestem bardzo z siebie zadowolona. Nie mogę się doczekać, żeby użyć to krzesło. No, powiedzcie sami, co myślicie. Hmm? A widzieliście takie krzesła wcześniej? W ogóle wpadlibyście na taki pomysł, czy, czy dopiero pierwszy raz widzicie? Dajcie znać, co myślicie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że jeżeli chcielibyście zrobić takie krzesło, to pomogłam Wam się zainspirować i może nie będziecie popełniać moich błędów, jak używanie nożyczek do cięcia trawy. I pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcji, zaznaczeniu dzwoneczka i komentarzach. I do następnego. Trzymajcie się, pa!